Cześć, z tej strony Mariusz Ubych. Dzisiaj chciałbym poruszyć temat neuromobilizacji. Są to ćwiczenia dostosowane dla pacjentów, którzy zmagają się z dolegliwościami bólowymi występującymi w obrębie kończyny dolnej. Są to pacjenci z rwą kulszową, pacjenci z dyskopatią, pacjenci po naciągnięciu i lub naderwaniu mięśnia i pacjenci z zespołem mięśnia gruszkowatego. U takich pacjentów bardzo często dochodzi do zaburzonego ślizgu nerwu kulszowego, który powinien normalnie, naturalnie przemieszczać się swobodnie między tkankami. Ale czasem tak nie jest. Czasem blizna po naciągnięciu, czasem dysk, który naciska na korzenie nerwowe, a czasem zablokowany staw międzykręgowy doprowadza do sytuacji, w której nerw nie może się swobodnie ślizgać między tkankami i wywołuje w następstwie niedokrwienie, które przyczynia się do dolegliwości bólowych występujących w obrębie, dajmy na to, kończyny dolnej. Teraz postaram się Wam pokazać, w jaki sposób dochodzi do zwiększonego napięcia w układzie nerwowym. Ta taśma będzie imitowała nam nerw kulszowy, który w pewien sposób może ulegać napięciom, ponieważ różne struktury mogą utrudniać jego ślizg. Założymy sobie tą taśmę, która będzie ciągnęła się przez całą nogę do kręgosłupa lędźwiowego i dalej idąc w stronę do góry do samego mózgu. Czyli jest to struktura, która występuje z tyłu ciała. Jeżeli teraz mamy pacjenta z rwą kulszową, który uskarża się na dolegliwości bólowe w momencie, kiedy musi się schylić i ból pojawia się w plecach, czasem promieniuje do nogi, mamy tutaj świetny przykład na to, co się zaczyna dziać z tkanką. W warunkach prawidłowych pochylenie głowy do przodu czy kręgosłupa będzie skutkowało tym, że tkanka nerwowa będzie się przemieszczała między strukturami. Ale jeżeli cokolwiek będzie ją trzymało na drodze, czy będzie to dysk, czy będzie to zablokowany staw, albo nieco niżej przykurczony mięsień, doprowadza to do sytuacji, w której nerw poniżej tego miejsca ulega bardzo dużemu napięciu, kompresji i niedokrwieniu i w następstwie wywołuje dolegliwości bólowe. Czyli czasem zwykłe pochylenie głowy lub kręgosłupa od razu skutkuje wywołaniem objawów. Postaram się Wam teraz pokazać, co się stanie z układem nerwowym, w tym przypadku z taśmą, jeżeli pociągniemy ją z obu stron. Taśma będzie ponownie imitowała nam nerw kulszowy, który w pewnych pozycjach może ulegać różnego rodzaju napięciom.
Siadamy sobie w pozycji przygarbionej, w takiej pozycji, w jakiej wiele osób bardzo lubi siedzieć i zbliżamy sobie brodę do mostka. Możecie zauważyć, że w tej pozycji taśma już bardzo mocno się napina. Jeżeli mamy pacjenta z dolegliwościami, które występują w obrębie nogi, bardzo często taki stan już może wywoływać dolegliwości w obrębie odcinka lędźwiowego, pośladka lub nogi. W takiej pozycji spróbujemy sobie podciągnąć grzbietowo stopę i wyprostować kolano. To jest pozycja, w której wywołuje się dolegliwości bólowe, więc jeżeli pacjent odczuwa jakiekolwiek dolegliwości, to prawdopodobnie w tej pozycji one będą szczególnie nasilone. Jeżeli teraz rozluźnię stopę, to taśma zaczyna się rozluźniać. Jeżeli ją podciągnę znowu do góry, to ona się ponownie napina. Jeżeli w tej pozycji wyprostuję głowę, to taśmę z tylnej strony ciała znowu rozluźniam, a jak ją pochylę do przodu, to znowu ją napinam. Pozycja ta wyzwala bardzo duże dolegliwości bólowe u pacjentów z rwą kulszową i służy tylko i wyłącznie jako test diagnostyczny. W myśl tego, co pokazałem Wam przed chwilą, teraz przedstawię Wam, w jaki sposób wykonać sobie ćwiczenie pod tytułem neuromobilizacja. Tutaj, dla odmiany, będziemy z jednej strony kabel rozluźniać, a z drugiej strony będziemy go napinać i robili to na przemian. Czyli jeżeli cokolwiek na drodze nerwu utrudnia jego ślizg i nie pozwala na swobodne przemieszczanie się względem innych tkanek, ćwiczenie to umożliwi uwolnienie tego nerwu i jednocześnie zmniejszenie dolegliwości bólowych. Usiądziemy sobie teraz jak poprzednio. Co jest ważne? Fajnie byłoby, gdybyście usiedli sobie na czymś, co będzie na tyle wysokie, że nogi będą sobie swobodnie zwisały i nie będą dotykały do podłoża. W tej pozycji siadamy sobie w pozycji przygarbionej i jednocześnie pochylamy głowę do przodu. To wtedy powoduje zwiększenie napięcia w układzie nerwowym tutaj od góry. W tej pozycji sobie zostajemy. Kolejno podciągamy sobie za stopę, pociągając już za tkankę nerwową z drugiej strony i powoli prostujemy kolano z jednoczesnym odchyleniem głowy. I wracamy. Pamiętajcie cały czas o zgięciu grzbietowym stopy, staramy się go nie zmieniać, ono cały czas występuje. Wykonujemy sobie około 30 takich powtórzeń. Robimy to w okresie nasilenia dolegliwości nawet po 3 razy dziennie, następnie profilaktycznie raz dziennie lub co drugi dzień.
Pokażę Wam jeszcze wersję dla pacjentów, którzy mają problemy z pozycją siedzącą. Jeżeli nie są w stanie zrobić tego w siedzeniu, można to ćwiczenie wykonać również w leżeniu. Aby wykonać ćwiczenie w pozycji leżącej, przyjmiemy sobie pozycję w leżeniu na boku. Jeżeli odczuwacie dolegliwości bólowe w lewej nodze, kładziemy się na stronie prawej. Przyjmujemy sobie pozycję wyjściową w przygarbieniu, czyli zwijamy się w pozycję embrionalną. Rękę podkładamy sobie pod głowę. Ręka będzie pomagała nam nią poruszać. W tej pozycji, tak jak w poprzednim ćwiczeniu, podciągamy stopę do góry i zaczynamy prostować kolano z jednoczesnym odchyleniem głowy do tyłu. I wracamy. Ponownie pamiętajcie, aby cały czas stopa była w zgięciu grzbietowym. Nie zapominajcie o tym, ponieważ ucieknie to napięcie. I podobnie jak w ćwiczeniu poprzednim, wykonujemy sobie około 30 powtórzeń. Do dzieła!